Siemka. Przejedziemy się Kawasaki E X sześćset pięćdziesiąt od mojej żony. Um, wiele osób... Kawasaki E X sześćset pięćdziesiąt w sumie to jest niby E R sześć F. Tylko już te nowsze roczniki, bynajmniej na przykład ten model, co, co ma Ola, e, ma już w dowodzie, że to jest Kawasaki E X sześćset pięćdziesiąt. Nie wiem dlaczego. Sprawdzimy sobie, jak się jeździ na tym motocyklu. Ja przyznam szczerze, że jeździłem na nim dwa razy i to tak, a chwilkę tak naprawdę. Dzisiaj sobie zrobimy taką szybką trasę. E, ocenimy, jak nim się jeździ, czy, czy jest, jest to dobry motocykl dla początkujących. Dlatego teraz teleportacja i przenosimy się na, na Kawasaki E X sześćset pięćdziesiąt. <clears throat> No, miała być szybka teleportacja, a zamknęli mi przejazd kolejowy. Fajnie. No cóż, nic nie poradzimy. Dobra, trzy godziny później. Więc jedziemy już Kawasaki E X sześćset pięćdziesiąt. Czy to jest motocykl dla początkujących? Moim zdaniem jak, jak najbardziej tak. Warto przygodę swoją od takiego motocykla zacząć. E, tak naprawdę jest bardzo prosty w jeździe. E, pozycja jest bardzo wygodna, bo tak naprawdę siedzi się wyprostowanym. E, to też w-, przez to, że pozycja nie jest taka sportowa, e, to łat-, łatwiej, łatwiej takim motocyklem manewrować, przy, przynajmniej dla osoby początkującej. <clears throat> Ja mam na przykład około metra siedemdziesięciu wzrostu. E, jak dla mnie jest on no, wręcz idealny. Myślę, że osoby, które mają no, nawet metr pięćdziesiąt pięć, bez problemu sobie poradzą z obsługą tego motocykla, e, z jazdą. Tutaj mamy w ogóle silnik dwucylindrowy. Pokażę wam, jak strzela, o, pewnie słychać.
Ta, tak to się wydziera, jest to, jest to jakiś silnik chińskiego pochodzenia, tak mi się wydaje, bo e, my go nie zakładaliśmy, tak naprawdę założyła go osoba, jakiś młodzik, od którego go kupiliśmy. <clears throat> No więc tak to wygląda, no. Idziemy sobie na dwójeczce. A dobra, zobaczymy może V-Max na jedynce. Dobra. Nie no, myślę, myślę, że zbiera się jak najbardziej ok. E, tutaj, tutaj są siedemdziesiąt, jest siedemdziesiąt osiem koni. Dwa cylindry. Ja tak zauważyłem, jeżdżąc nim, że on ma mega duże przyspieszenie, e, tak powiedzmy do tych stu pięćdziesięciu. Potem, potem już trochę brakuje, no ale jednak no czego oczekiwać po motocyklu na pierwszy raz. Na pewno, na pewno nie mocy moim zdaniem, bo to jednak trzeba, trzeba trochę w-, nabyć wprawy, a potem można <laughs> szybko jeździć. Ale powiedzmy, o, mamy dwójeczkę, czterdzieści na godzinę i uwaga, gaz. Chwila, moment i sto na godzinę, także, także jest jak, bardziej, jak najbardziej ok. W ogóle fajnie chodzi moim zdaniem. Dla mnie w sumie też to jest coś nowego, no bo ja jeżdżę cały czas Zetką, która ma cztery cylindry i tam jednak ta charakterystyka e, jest zupełnie inna na praca silnika. Bardziej mi się cztery cylindry podobają, ale dwa cylindry wcale nie brzmią źle, tym bardziej na jakimś tam głośniejszym wydechu. Nie wiem, zastanawiamy się, czy tutaj nie wymienić tego wydechu na serię, no ale to się zobaczy. Żonie trochę przeszkadza ten dźwięk, no mi na przykład w ogóle, szczerze mówiąc. No bez sprzęgła wszystkie biegi. Fajnie, faj, fajnie to chodzi moim zdaniem. <laughs> Przyjechałem tu w ogóle z kolegą. Miał mnie nagrać w tunelu, w sensie ten dźwięk, no ale nie wiem, czy to, wy-, czy to wyszło. Zapytam się go, czy się ścigamy. Szybę otwórz! Ścigamy się! Dobra, możesz go postawić. Nie no, ja wiem, na jaja tak pytam.
Ja jeszcze go pokażę w ogóle tak z zewnątrz. O, ostatnio w sumie <laughs> tak, tak szybko go pokazałem. O, w ogóle tu jeszcze z dodatków. Ostatnio nie nagrałem tego. Tutaj fajna osłona e, chłodnicy Kawasaki. Spoko to wygląda. To jakieś naklejeczki. Nie wiem, czy to gościu dorabiał, czy one, czy one tak były oryginalnie. Ale no tak to wygląda. W ogóle już te, te E R sześć F, to nie wiem, nie wiem jak to nazwać, czy to jest jakieś poliftowe, czy, czy co. No już mają taki wygląd takiej typowej szlifiery. Takiego typowego ściga dosłownie. O. Aha, w ogóle nie wiem, jeżeli, jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Bo patrzcie, na przykład włączę sobie kierunek w prawo. Przez to, że gościu założył tutaj niestandardową lampę, w sensie podejrzewam, że kierunki były osobno przy ogonie, przy rejestracji, to przez to tak, tak to wygląda, że to miga po prostu tak szybko. Nie wiem, czy jakiś przerywacz trzeba kupić, jeśli tak, to gdzie to zamontować. Nie znam się totalnie na elektryce. Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzu, będę bardzo wdzięczny za, za taką pomoc. No i tyle, no. Zobaczymy, czy się będzie sprawował. Żona jest zadowolona. Na pewno hamulce działają gorzej niż w Zetce. Trzeba mocniej naciskać, szczególnie e, wajchę z tylniego hamulca. Chyba że to jest kwestia jakiegoś płynu hamulcowego, który będzie wymieniony, nie wiem. Chociaż wątpię, bo tutaj raczej gościu poprzedni dbał. No i zobaczymy. Strasznie tutaj mi brakuje e, wskaźnika biegów, czy licznika, no, licznika biegów. Już się przyzwyczaiłem trochę do, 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 do swojego wskaźnika, ale wiadomo, jest to wszystko kwestia przyzwyczajenia. No nic, mam nadzieję, że taka szybka, krótka prezentacja tego motocykla wam się spodobała. W planach ogólnie mam jeszcze zamiar nagrać takie parę takich odcinków. E, przejadę się między innymi Suzuki G S X R tysiąc od kolegi. Przynajmniej no, <laughs> wstępnie powiedział, że, że da mi się przejechać, także zrobimy jakiś materiał. Jestem też strasznie ciekaw, bo nigdy nie jeździłem na tak szybkim motocyklu. On ma tam prawie dwieście koni, także no wręcz aż trochę przerażające, ale zobaczymy.
<laughs> Kolega z tyłu mnie nagrał. Ciekawe, czy, czy będzie to widać na, na filmie, bo nagrywał telefonem. <laughs> Czy było widać strzał z wydechu. Podobno te dwucylindrowe silniki mają taką tendencję, że one bardzo często strzelają z wydechu. <clears throat>